No właśnie Bagi mnie pytał, czy on się powinien całować, czy nie. Ja mówię.
I powiedziałam dosyć. I zaczęłam brać sprawy w swoje ręce. No i powiem teraz, tak dumnie bardzo,
Potem było miłości i po prostu walka, rozstanie, ja w ogóle.
mogę sobie wszystko zmienić, ale gdzieś zawsze będzie mi się coś nie podobało. Jak nie tu, to tu.
Witam Cię, Asiu, bardzo serdecznie.
Witam, witam.
Widzimy się dzisiaj w Warszawie na evencie Kobieta Roku Glamour 2025. No właśnie, ty wielokrotnie powtarzasz i pokazujesz nam to, jak bardzo silną kobietą jesteś, co, że tak powiem, jest takim determinantem do tego, że pokazujesz siebie w takiej roli chociażby też na social mediach.
Wiesz co, co jest determinantem? Chyba zaczęło się to od tego, że zaczęli mnie wkurzać ci wszyscy, którzy piszą, że się starzeję, bo każdy z nas ma prawo się starzeć i każdy ma się prawo starzeć godnie. Ja nikogo nie oceniam za to, co sobie poprawia i czy sobie poprawia, natomiast nie rozumiem, że osoby, które niczego sobie nie robią, też są hejtowane. To już jest dla mnie absurd absurdów. No i zaczęłam z tym walczyć. Uważam, że to jest bardzo słuszne, dlatego że zaczęłam zauważać, jak wiele kobiet czuje to samo, co ja i czuje się tak samo jak ja.
I powiedziałam dosyć. I szykanowane za to, że po prostu chcą być sobą.
I zaczęłam brać sprawy w swoje ręce. No i powiem teraz, tak dumnie bardzo, że to jest już tak szeroki zasięg, że każde tego rodzaju posty u mnie, każde tego rodzaju publikacje są wielomilionowe. Czyli one naprawdę docierają do tylu ludzi i to jest cudowne, że dajemy przekaz innym na to, że mają wybór, a nie już tylko mają jeden możliwy wybór, czyli zmianę.
Ale wydaje mi się, że osiągają też zasięgi ze względu na to, że to jest, nie wiem dlaczego, ale cały czas kontrowersyjny temat w Polsce. Tematy starzenia się, tematy pieniędzy to są bardzo kontrowersyjne.
Ale właśnie powiem, ale powiedz dlaczego.
Nieważne co powiesz, no też bym chciał wiedzieć.
Przecież kurczę, to jest niesamowite. Każdy z nas się starzeje, każdy z nas prędzej czy później będzie coraz starszy. I ja rozumiem, że mogę sobie wszystko zmienić, ale gdzieś zawsze będzie mi się coś nie podobało. Jak nie tu, to tu. Jak nie tu, to tu. I tak dalej, i tak dalej. Więc jakby idziemy w kierunku, w którym też nasza fizyczność nas ogranicza. A ja chciałabym powiedzieć o czymś ważniejszym. I to nie dotyczy absolutnie tego rodzaju zmian. Ja zaczęłam bardziej dbać o swoje zdrowie, jeszcze, jeszcze więcej uprawiać sportu, dlatego że wiem, że to ma wartość, jeżeli chodzi o starość.
Bardzo bym powiedział aktualnie hot tematem w Polsce jest Taniec z Gwiazdami. Ty, Asiu, miałaś okazję brać udział w nim 10? Chyba 10 lat temu, jeżeli dobrze kojarzę.
Załamię cię, kochany. A propos starości. Prawie 20, nie, z 15 albo i lepiej, słuchaj, okej?
Tak?
Kocham cię za to 10, naprawdę.
Nie.
Mówiłam już, że cię kocham.
Kochana, 5 lat temu brałaś udział.
Dwa.
<laughs> Jak ty wspominasz w ogóle ten czas?
Hardkorowo. Doszłam do półfinału, nie wiem jak to się stało, bo zupełnie wyparłam to jak traumę. Nie pamiętam, ale to był bardzo ciężki okres w moim życiu. Bardzo pracowity, ale też i bardzo fajny. Czy ja wiem, czy potrzebny? Myślę, że na tamten czas jak najbardziej. Natomiast od tego czasu, czy ja brałam udział raz chyba tylko w programie i to na wyraźną prośbę jednej z ówczesnych pań dyrektor programowych i powiem szczerze, że te programy telewizyjne to mają znamiona takiego hardkoru, że ja w nie już nie wchodzę.
Ale to oczywiście ze względu na to, że nie masz czasu na to.
Nie mam czasu, ale też mówię, to jest rodzaj tak intensywnej pracy, że kiedy posiada się na przykład jeszcze dzieci, no to jest to właściwie taka praca dla całej rodziny. I powiem szczerze, że nawet kiedy dostawałam propozycję na przykład wyjazdów i prowadzenia programów, no to też mówiłam nie, bo jednak te dzieciaki są w domu, a ja lubię być w domu z dziećmi. I zaraz jak tylko skończę, uciekam do domu.
No to idealnie na sam koniec wspomniałaś o tym, bo w Polsce już mamy, bym powiedział, kluchę na zewnątrz. Czy to już jest ten etap, kiedy wyjechałaś do Hiszpanii i tutaj tylko wpadasz chwilami?
Jest odwrotnie, siedzę w Polsce, ale robię wszystko, żeby tam być jak najczęściej. I szczerze mówiąc, jestem tam bardzo często, ale tego nie widzicie, bo wam nie pokazuję. Czasem pokazuję, czasem nie. I to jest najpiękniejsze też w prowadzeniu sociali, że można je robić w różny sposób. A ja po prostu staram się mieć mimo wszystko jakąś swoją prywatność i chciałabym ją zachować. Dlatego też na przykład nie mówię dużo o dzieciach, bo uważam, że one mają prawo rozwijać się i być sobie tam tak normalnie funkcjonować. Bardzo mi na tym zależy i bardzo się cieszę, że wszyscy zgromadzeni tutaj i nie tylko dziennikarze szanują te poglądy i szanują moje zdanie.
Asiu, dziękuję ci bardzo.
Dziękuję. O, i to było przejście. To teraz ja. Do widzenia.
Do widzenia. Witam cię, Klaudia, bardzo serdecznie.
Cześć, cześć.
Widzimy się dzisiaj na evencie Kobieta Roku Glamour 2025. No właśnie, kim jest dla ciebie Kobieta Roku?
Myślę, że taka kobieta spełniona, która ma coś do zaproponowania, która odnosi sukces, która jest taka świadoma i coś niesie. Każda coś innego, ale musi czymś intrygować.
No i bym powiedział, w twoim wykonaniu przede wszystkim jest to humor, który za każdym razem niesiesz widzom. No właśnie, czy ciężko jest z tym humorem, żeby on za każdym razem był na fajnym, wysokim poziomie, jeżeli chodzi o taką pracę twórczą, kreatywną?
Ja w ogóle myślę sobie, że przynajmniej w mojej branży, jeśli chodzi o aktorstwo, to zawsze się mówi, że komedia jest taką najtrudniejszą formą, bo najtrudniej jest tak naprawdę rozśmieszyć kogoś. Więc jest to bardzo, bardzo trudne. Dla mnie to jest taki sposób w ogóle na taką codzienność. Ja jestem taką optymistyczną osobą i że mamy bardzo dużo trudnych chwil, załamań, jest tam smutno, jest tam źle, każdy to ma.
Każdy przeżywa różne rzeczy, albo po prostu towarzyszy nam proza życia i czasami trzeba się oderwać, czasami trochę trzeba nabrać dystansu. A ja uważam, że takie poczucie humoru i dystans też nas w jakiś sposób no, naprawia, tak wiesz, i jest taką terapią dla nas samych, więc przynajmniej też tak moje obserwatorki mi mówią, więc dla mnie to jest bardzo miłe.
A ja potwierdzam tylko. <laughs> Kochana, no już trochę czasu minęło od twojego udziału w Tańcu z Gwiazdami. Miałaś okazję się pojawić na ostatnich nagraniach, ale zanim do tego, jak ty wspominasz w ogóle przygodę z Tańcem z Gwiazdami?
Kiedyś, zanim zdecydowałam się na Taniec z Gwiazdami, wiele gwiazd opowiadało: słuchaj, to jest przygoda twojego życia. Ja sobie myślę, jest bez przesady, wiecie, no, to jest jakiś program, jest taka bardzo zadaniowa. Że mówię, jest wiele innych marzeń ciekawszych, które na tamten moment chciałam i mówię, Boże, przeżyję jakiś, nie wiem, piękny, świetny film kostiumowy, w którym chciałabym zagrać, ale taki program. I mówię, okej, dobra, dobra. I nagle okazało się, że wchodzisz do tego programu i nie wiem, co w nim jest, ale niesie tak duże emocje, nagle zaczyna ci się zależeć na tym, żeby widzisz ten progres w ogóle swój osobowościowy, nie wiem, kobiety widzą w ciele, w rozwoju, w swojej takiej seksualności, kobiecości, nagle każda z nich odkrywa coś zupełnie nowego. No to jest trudne do opisania, ale mniej więcej każdy mówi, że jest wiele przy tym takich emocji i to jest jedna z takich piękniejszych przygód, które w sumie miałam, bardzo burzliwych u mnie akurat. Potem było miłości i po prostu walka, rozstanie. Ja w ogóle już po trzecim odcinku ja powiedziałam, że ja chcę zmienić w ogóle partnera, że w ogóle ja nie jestem w stanie funkcjonować. Więc bardzo dużo emocji i pięknych. Więc jeśli ktoś ma taką możliwość z gwiazd, żeby wystąpić i taką szansę, to nie warto z niej rezygnować. Po prostu trzeba spróbować i odkryć siebie.
No ale właśnie, nie dość, że buziaczki ci leciały przed chwilą z prawej strony twojej. <laughs>
Moje psiasi.
Ale właśnie, miałaś okazję się pojawić na nagraniach u Bagiego i u Magdy. Oni odtwarzali twoją choreografię, którą zaprezentowałaś razem z Tomkiem. Bym powiedział bardzo ognistą. U was był pocałunek na parkiecie, koniec końców u Magdy i u Bagiego też był pocałunek. Czy obserwowałaś, co tam się działo?
No właśnie Bagi mnie pytał, czy on się powinien całować, czy nie. Ja mówię, no nie wiem, wiesz, nie wiem, jaka tam jest relacja. Ja mówię, a potem myślę, wiesz, mówię, dobra, może ja przesadzam, bo ja też jestem taka strasznie otwarta. On wcale nie jest taki do końca otwarty, co mnie w ogóle zaskoczyło, bo tak sobie myślę, ja go śledzę na TikToku i myślę sobie, że on jest taki jak ja, bardzo open.
Tak.
A się okazało, że nie do końca to gdzieś tam jest tak, no nie jest do końca jego taka osobowość prawdziwa, więc ja mówię, dobra. I więc mówię, wiesz, no jestem aktorką, więc ja już wiele razy się tam całowałam na tym, a u nas też była taka inna historia, że faktycznie był ten romans, były te emocje. No i stwierdziliśmy, że tak polecimy, no a u was zawsze możesz to zagrać, no bo no, ten taniec to jest jeden wielki spektakl.
Tak.
A poza tym to też nie jest było wymagane. Przecież możecie grać po prostu burzę, która jest w tangu, emocjonalną, przyjaciół i postawić gdzie indziej tą po prostu szalę. No, zdecydowali się tam ukryć tego całusa.
Klaudia, na sam koniec bym powiedział kontrowersyjny temat. Chyba co roku ten temat się przewija, bo zbliża się Halloween. Świętujemy czy nie świętujemy? Jaki ty masz stosunek do samego święta Halloween, które przyszło z Ameryki? No, wszyscy znamy angielski. <laughs>
<laughs> Halloween, piekło wygrywa. <laughs> To chcesz powiedzieć. Jezu, mój tata, znaczy ja jestem z rodziny mega katolickiej. Mój tata, i teraz mówię, on chodzi minimum 3 razy w tygodniu i to nie jest żart, do kościoła. Więc wiecie, co on przeżywa? Ja sobie zawiesiłam dzwonek z tam taką już babą Jagą dla mojego dziecka. Natomiast dla mojego dziecka to jest najukochańsze święto i ona czeka. Ona po prostu kocha jej to takiego małego, mówiła Bobo Jaga. A ja mówię, Bubu Jaga będzie. Więc no, ja lubię w ogóle takie okazje do świętowania, nieważne jakiego. Ja nie mam w tym nic więcej nacechowanego, żadnego kultu. Ja jestem sama wychowana w duchu religijnym, wierząca, modląca się, ale nie ma to nic dla mnie takiego, nie wiem, bezbożnego albo czegoś, co bym robiła źle. Po prostu dla mnie to jest fajna zabawa i kolejny pretekst do tego, żeby spotkać się ze znajomymi, pobawić. No jeszcze jako aktorka kocham kostiumy, więc...
No tak.
Ale mojemu tacie to w ogóle tej historii nie kupuje, więc wiecie, są różne podejścia.
Klaudia, ja ci bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę i co, i miłego wieczoru. Baw się dobrze.
Dziękuję bardzo. Pa!